I na wstępie tego odcinka powiem Wam jedno, że kierowca ze mnie mizerny. Nawet dziewięćdziesiątki Passatem na Lidlu nigdy nie kręciłem. I mam nadzieję, że po tym zestawie nie zostanie tylko ta sprężyna, bo mam do zaoferowania coś znacznie więcej, czyli zestaw od Thrustmaster. Kierownica dla prawdziwego kierowcy i prawdziwego gracza. Nie dajcie się jednak oszukać wagą tego pudełka, bo w środku nie ma już absolutnie nic, ponieważ razem z Wojtim przygotowaliśmy stanowisko prawdziwego kierowcy, które znajduje się tuż za mną i na które już teraz Was zapraszam. Cały zestaw już gotowy, już złożony, przede mną trzy monitory i widok z pierwszej osoby, tak abyśmy czuli się niemal jak w prawdziwym samochodzie. Ale nie o monitorach tutaj mowa, a o tym zestawie. Zestawie złożonym z dwóch elementów, czyli oczywiście samej kierownicy i kontrolera, który znajduje się tuż pod naszym biurkiem. Zacznijmy natomiast od kierownicy, ponieważ ta będzie wzbudzać największe zainteresowanie. I mamy tutaj naprawdę mnogość opcji, mnogość przycisków i to wszystko pozwala nam na pełną kontrolę nie tylko gry, ale także samego pojazdu. Omawiając najważniejsze elementy tej kierownicy, wydaje mi się, że powinniśmy rozpocząć od łopatek zmiany biegów. Są to przyciski magnetyczne, które mają nam umożliwić y, bardzo szybką zmianę biegów, niemalże bez opóźnień. Na samej kierownicy widzimy również ekran, który pozwala nam na wyświetlanie mnogości informacji oraz sterowania samą kierownicą, która między innymi oferuje nam takie feature'y jak trzy poziomy wspomagania tej kierownicy i tak zwanego sprzężenia zwrotnego, które w łatwy sposób możemy ustawić właśnie za pomocą samego urządzenia. Jeżeli chodzi o ustawienia, mamy tutaj również do wyboru możliwość połączenia się w bardzo prosty sposób albo do peceta, albo bezpośrednio do PlayStation, ponieważ PlayStation również to urządzenie wspiera. Natomiast jeżeli ktoś byłby zainteresowany, aby taki model zakupić i używać go na przykład na Xboxie, to również taka wersja została wyprodukowana i jest dostępna w sprzedaży. Moi drodzy, wracając do samego panelu kierownicy i do ekraniku. Jest on niezwykle pożyteczny nie tylko pod kątem ustawień tej kierownicy, ale także oferuje nam wyświetlanie między innymi prędkości, obrotomierza i naprawdę wielu, wielu innych sygnałów, które są nam niezbędne w samej rozgrywce. Maksymalnie po lewej stronie znajduje się przycisk, dzięki któremu będziemy mogli zmieniać nasze ustawienia, które widzimy oczywiście na ekranie. W tym momencie przeklikuję się pomiędzy sprzężeniem zwrotnym naszej kierownicy, czyli tego, jak szybko, jak mocno będzie ona nas wspierać w naszej w naszej rozgrywce. Jeżeli chodzi o panel kierownicy, mamy tutaj do czynienia tak naprawdę z przyciskami wziętymi bezpośrednio od pada, czyli podczas naszej gry nie musimy korzystać ani z klawiatury, ani z dodatkowego kontrolera, tylko całość rozgrywki możemy kontrolować właśnie za pomocą tych przycisków. Oczywiście na górze kierownicy znajdują się również dodatkowe przyciski funkcyjne. Na dole natomiast mamy możliwość wyboru między innymi menu podłączenia do peceta, do PlayStation. E, oczywiście mamy również wyboru, możliwość wyboru menu w samej rozgrywce tylko i wyłącznie jednym kliknięciem. Co do aspektów wizualnych, designu i wykonania tej kierownicy. Do góry znajduje się ekoskóra i to chyba na plus, chociaż mam wrażenie, że ta może się z czasem dość mocno wycierać. Sama klawiatura to oczywiście tworzywo sztuczne, również elementy, które mają wyglądać na metalowe, są wykonane z tworzywa sztucznego, które wydaje się być dobrej jakości. Jest ona do samego blatu przytwierdzona dość mocno i raczej jej nie zerwiemy. Ja teraz nawet szarpię całkiem mocno, natomiast moje wątpliwości budzi właśnie fakt tego ruszania się w górę i w dół. I mam wrażenie, że za chwilę mogę coś uszkodzić w momencie, kiedy na przykład w chwili rage'u uderzę w tą kierownicę od góry, bądź właśnie położę na nią zbyt mocno swoje ręce. Dość dużym plusem jest to, że tę kierownicę możemy zamontować praktycznie na każdy blat o dowolnej grubości, oczywiście w granicach rozsądku. Natomiast i na blatach grubych, i na blatach cienkich trzyma się ona mizernie, co oczywiście testowaliśmy już wcześniej. Oprócz samej kierownicy dostajemy w zestawie również nożną przepustnicę, która pozwala nam sterować gazem, hamulcem i sprzęgłem. Oczywiście w momencie, kiedy zdecydujecie się w samej rozgrywce sterować skrzynią manualną. No i oczywiście w tym ułatwiają nam łopatki, o których już wcześniej wspominałem na początku materiału. Co do samego działania dolnego kontrolera, jest ono jak najbardziej poprawne, responsywne i sprawia naprawdę wiele satysfakcji. Niestety, niestety, jeżeli chodzi o jego wykonanie, mam tutaj absolutnie duży minus, ponieważ w momencie, kiedy macie pod biurkiem tylko i wyłącznie panele bądź gładką podłogę bez dywanu, to ten kontroler całkowicie się ślizga i korzystanie z niego sprawia wiele trudności, więc jeżeli rozważacie zakup takiego zestawu, to warto zaopatrzyć się także w jakąś matę bądź dywanik, który będzie dość stabilnie przytwierdzony do podłogi. Natomiast sam dywan albo podkładka nie wystarczą, ponieważ w momencie, kiedy naciśniemy mocniej hamulec albo mocniej gaz, to podkładka unosi się do góry, co urąga temu realizmowi, na którym jak najbardziej nam zależy i cały czas musimy drugą stopą dociskać tę podkładkę do ziemi. Co do samego designu dolnego kontrolera, tutaj nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Jest tutaj turbo realistycznie za sprawą, zwłaszcza za sprawą tych metalowych nakładek, które świetnie się prezentują i świetnie wyglądają.
Moi drodzy, tę kierownicę testowałem ładnych parę godzin i troszeczkę się na niej pobawiłem. Utwierdziło mnie to w przekonaniu, że niestety rajdowy kierowca to raczej ze mnie nie będzie. Być może w prawdziwym życiu, ale nie w grze komputerowej. Jeżeli chodzi o tę kierownicę, to największym minusem jest niestety bardzo widzialny input lag, co za chwileczkę Wam zaprezentuję. Nie bez powodu znajduję się teraz w kokpicie kierowcy. Moi drodzy, i sami zobaczcie tylko w momencie szybkiego ruchu kierownicą, tą fizyczną, na ekranie zobaczycie delikatne opóźnienie tej kierownicy wewnątrz gry. I ktoś mógłby powiedzieć albo pomyśleć, że jest to nic nieznaczący lag animacji, ale nic bardziej mylnego, ponieważ bardzo mocno czujemy to w samej rozgrywce. No i przyszedł czas na test. Sami zobaczcie tylko, w tym momencie występuje opóźnienie. To opóźnienie nie wydaje się być duże, natomiast jeżeli zdecydujecie się na tę kierownicę od Thrustmastera, to na pewno będzie to wymagało chwili, aby przyzwyczaić się do tego opóźnienia, ponieważ w bardzo łatwy sposób możemy wpaść na przykład w poślizg na zakręcie w momencie mocniejszego skrętu i odbicia, ze względu właśnie na to opóźnienie. Jeżeli chodzi o feeling samego sprzężenia zwrotnego, tutaj nie mam absolutnie żadnego ale. Kieruje się świetnie i to sterowanie kierownicą to prawdziwa przyjemność. Jeżeli chodzi o jej wspomaganie, działa ono świetnie, koła się pięknie prostują zaraz po wyjściu z zakrętu i tak samo jest z dolnym kontrolerem. Jego responsywność jest bardzo duża. Mamy również bardzo duże poczucie realizmu. Gaz chodzi bardzo miękko, natomiast jeżeli chodzi o hamulec, tutaj musimy się już trochę z nim posiłować. Gdyby komuś było za mało, to producent zawiera w zestawie dodatkową sprężynę, którą możemy w samym hamulcu wymienić, aby chodził on jeszcze mocniej. Moi drodzy, dla kogo taki zestaw? Dla kogo się przyda? Komu taki zestaw kupić? Oczywiście tym, którzy uwielbiają wyścigi samo. Gdzie się pchasz tym gruzem? No, wysiądę zaraz. Wysiądę do... Wysiądę do ciebie! Oczywiście dla fanów wyścigów. Ja zjadę na chwilę na pobo- Widzicie, jak jeżdżą, no dramat po prostu na tych drogach. Oczywiście dla fanów motoryzacji, dla fanów wyścigów taki prezent będzie idealny. Jeżeli uwielbiacie grać w wyścigi, sprawdźcie sobie coś takiego. Na pewno nie będziecie zawiedzeni. Natomiast miejcie na uwadze to, że faktycznie ten input lag delikatny występuje i trzeba się będzie do niego przyzwyczaić. Jeżeli chodzi o jakość wykonania tej kierownicy, nie mam zastrzeżeń. Myślę, że została ona wykonana świetnie. No i oczywiście płacimy tutaj również za jakość. Jeszcze jedna niesamowicie ważna rzecz. Gdyby przyszło Wam do głowy, żeby samochodem osobowym wjechać w offroad, to z Waszą kierownicą stanie się mniej więcej to. Zacznie ona się trzęść, zacznie symulować ruchy kół, no i jeżeli chcielibyście to kontrolować, to faktycznie trzeba się z nią trochę zmagać, aby to wszystko opanować. Moi drodzy, podsumowując ten zestaw, on jak najbardziej mi pasuje, jak najbardziej mi odpowiada i z czystym sercem mogę go Wam polecić. Mogę polecić to także tym, którzy w wyścigi grają znacznie częściej ode mnie. Myślę, że żaden kierowca nie będzie zawiedziony, ze względu przede wszystkim na tę responsywność. Co do samego input laga kierownicy, niestety jest to duży minus, ale jest to także kwestia, do której możemy się przyzwyczaić i przyzwyczajamy się w stosunkowo szybkim tempie. Jakość wykonania samej e, kierownicy jest naprawdę bardzo, bardzo duża i tutaj mamy do czynienia naprawdę z turborealizmem. Moi drodzy, jeżeli szukacie prezentu dla kogoś, kto uwielbia wyścigi, bądź sami jesteście osobami, które wyścigi w grach uwielbiają, to tym produktem na pewno nie będziecie zawiedzeni w momencie, kiedy weźmiecie poprawkę na dywanik pod dolny panel kontrolujący i w momencie, kiedy weźmiecie poprawkę na tego delikatnego input laga występującego w samej rozgrywce. Mi na dzisiaj pozostało jeszcze Was tylko poprosić o łapkę w górę i subskrypcję na naszym kanale. No i oczywiście pożegnać się z Wami. Ja jadę dalej. Trzymajcie się. Cześć. Do dechy tam jedziemy. Masz numer Polaweta?